Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja już jestem w drodze na kolejny salon samochodowy. Dzisiaj to będzie Mercedes w Marburgu. Taki bynajmniej jest plan. Jadę, zobaczymy co jak. No, chmurki na niebie są, może być deszczyk. Nie szkodzi, jest parasolka, poradzę sobie. I kochani, dzisiaj będzie trzecia cyferka potrzebna Wam do zdobycia konsoli do gier do wyboru. I tak szybciutko, krótko, tylko dla tych, co widzą mnie pierwszy raz. W dwóch poprzednich filmach oraz w dzisiejszym będą łącznie zawarte trzy cyfry, które będzie trzeba później wysłać jako zgłoszenie do konkursu, gdzie do wygrania jest jedna z trzech konsol do wyboru. Teraz tak, tak jak mówiłem, w dzisiejszym filmie gdzieś tam będzie później podana jedna cyferka, także będziecie mieli trzy. I jak wygląda zgłoszenie? Wystarczy wysłać maila, którego widzicie tutaj. Co ma zawierać mail? No tylko te trzy cyfry zawarte w trzech filmach, nie muszą być w kolejności chronologicznej, obojętnie jakie tam zapis- zapiszecie. I w mailu ma, powinno być tak. Tylko i wyłącznie, wyłącznie wasze imię, żadnych nazwisk, żadnych danych osobowych. Tylko imię, miasto, z jakiego pochodzicie i jaką konsolę wybieracie. I to wszystko. I tak jak mówiłem, jeżeli filmy wyświetlą się po dwadzieścia tysięcy razy, powiedzmy do, wstępnie do końca lutego, tą konsolę Wam rozlosuję. No i umówmy się, jeżeli tam zabraknie dwa trzy tysiące wyświetleń, ja nie będę taki skrupulatny, żeby to liczyć. I tak ją rozlosuję. Dobra, kochani, nie przeciągając. Aha, jeszcze jedna informacja. Yy, od przyszłego filmu będzie zmieniony już również tytuł moich wyjazdów, tak jak kiedyś było te pierwsze moje filmy, czyli ceny samochodów używanych w Niemczech. Jakoś dla mnie on był taki bardziej chwytliwy i bardziej konkretny. I już od tej serii filmów będzie tym razem do wygrania kasiura. Liczę tak, że z pięć osób będzie miało szansę, żeby parę stówek przytulić, ale na razie więcej szczegółów nie zdradzam. Widzimy się za chwilę. Cześć. Zacznę od tego maleństwa. Mercedesik A klasa. Ładny samochodzik, kolor czarny. No, lakier tu gdzieś przerysowany, tu gdzieś może polerka by to zdjęła, aczkolwiek jakieś drobne ryski są, nie jest to nic dużego. Do środka zajrzę. O, przykładam telefon do szyby. Kochani, ktoś mi zwrócił uwagę w komentarzach, że właśnie przykładał do szyby telefon, bo albo widać mnie. Jeszcze raz serdecznie, serdecznie dziękuję za tą uwagę. Uwielbiam w ogóle, jak ktoś mnie krytykuje. Jeżeli oczywiście jest to trafna, normalna krytyka, a nie jakiś głupi hejt. Ale jeszcze raz dzięki za info. Także przykładam, kolego, dla Ciebie telefon do szyby. A tutaj mamy Rocznik dwudziesty trzeci, Mercedes A sto osiemdziesiąt, dwadzieścia cztery tysiące przebiegu prawie, sto trzydzieści sześć koni, jest to malutki silniczek jeden trzy, dwadzieścia osiem tysięcy dwieście za ten samochodzik. Koło tego też nie przejdę bokiem. Otóż fela i zaciski widać, że będzie to wersja A M G. Mercedes C L A, kolor czarny i tak samo tu gdzieś na zderzaku jakaś ryska. Kolejne ryski z tyłu na dyfuzorze, na zderzaku, ale samochód ładny, fajny dyfuzor, dwa kominy. Fela ładna. Turbo Formatic, oczywiście napęd na cztery koła. Środek, niestety deszcz jest. A widzisz kolega, jak za bardzo przyłożę telefon, spróbuję z drugiej strony, to mi kurde iPhone'ik nie chce ostrości złapać. Zobaczę jeszcze raz z tej strony. O, jest lepiej. No faktycznie trafną uwagę zrobiłeś, koleżko. Kurde, przykładać ten telefon do szyby. Ładny środek. Tak, muszę to zapamiętać. To na, naprawdę była złota rada. Super, jeszcze raz Ci dzięki, koleżko. Dobra, mamy tutaj Mercedes A M G C L A trzydzieści pięć. Rocznik dwudziesty pierwszy, osiemdziesiąt tysięcy przejechane, trzysta sześć koni, dwulitrowa benzynka, trzydzieści sześć tysięcy dziewięćset euro. Ciekawa oferta według mnie. Następny mamy również w kolorze czarnym Mercedes G L B. Już pewnie to mówiłem, kiedyś miałem mieszane uczucia do tego samochodu, ale kurde, on jest dosyć spory, powiem Wam. Może przez to, że jest taki kanciaty. Nie, naprawdę to jest bardzo ładny samochód, mi się podoba. Fajny samochodzik. Dobra. Idziemy zerknąć do środka. O. Cyk. Boczki foteli skóra, podłokietnik skóra. Boczki na drzwiach również skóra. Jeszcze raz z drugiej strony podejdę. A. Troszeczkę mi tu wszystko zasłania. O. Tak to wygląda. Bardzo ładny samochodzik. No jest trochę miejsca w środku. Kurczę, tablica mi stoi po drodze. Zobaczmy, jaka jest na niego oferta. Rocznik dwudziesty trzeci. Yy, osiemnaście tysięcy przejechane. Mało. sto sześćdziesiąt trzy koni, silnik jeden trzy, czterdzieści tysięcy euro. Kurde, że te jeden trzy do takiej maszyny ładują. A tutaj mamy C-klasę w sedanie. Przepraszam, E-klasę w sedanie. Matko Boska, co ja gadam. Może mi się uda go obejść dookoła. Ciasno. Tutaj mamy lakier zadbany bez żadnych zarysowań. Bynajmniej na razie. Tak, nic się nie dzieje. Dwie końcówy, nie chcę mi się tam schylać, czy to prawdziwa, czy fake.
Fela spoko do zaakceptowania. Środek. No skóra, boki foteli, ładne w ogóle fotele. Boczki skóra. Idę jeszcze z drugiej strony. Zegary oczywiście wszystko cyfrowe. Wielki, długi wyświetlacz. O, z tej strony chyba będzie lepiej, jak będę podchodził. Widać się zegary. Także długi tablecik. Samochodzik ładny i widzę, że on nie jest bardzo drogi. Co tu jest? E dwieście sedan A M G, rocznik dwudziesty, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy przejechane, sto dziewięćdziesiąt siedem koni. Jest to dwulitrowa benzynka, trzydzieści sześć i pół tysiąca euro. Tutaj mamy Mercedesika G L A, również w kolorze czarnym. A, tam nie przejdę bez krzaczek. Tył ładny. Zaraz przycisnę się tam, żeby go z tyłu zobaczyć. Ładny samochodzik, bez żadnych końcówek wydechów. Felga klasyczna, ale prezentuje się na niej ładnie. Lakier widzę zadbany, żadnych zarysowań. Te pierwsze G L A mi się słabo, pod-, znaczy nie podobał mi się w ogóle. A tutaj co? Czarno w środku. W większości skóra, jakaś ekoskóra, tablet szeroki, a ciekawe wykończenia. Coś koło czterech dyszek za niego chcą. A co to jest dokładnie? G L A dwieście, rocznik dwudziesty trzeci, dwadzieścia tysięcy trzysta kilometrów przejechane, benzyna, jeden trzy pojemność, sto sześćdziesiąt trzy konie, czterdzieści jeden i pół tysiąca euro. A, obejrzę jeszcze tą białą E-klasę. Biały zawsze moją uwagę przyciąga. Czarna felga niekoniecznie z tych, które mi się podoba, które mi się podobają. Zajrzyjmy do środka. Standardowe jak nowe Mercedesy. Wszystko wygląda tak samo. Z tyłu uda się? Uda się. No, miejsca jest dużo. Lakier na razie żadnej skazy na nim nie widzę. Nie. Ładny lakierek. Dach, szkło. Czarne lustro. Jeszcze raz mordkę zobaczmy. Ładny samochód. Już podejrzewam, że to będzie diesel. Mamy tutaj Mercedes E dwieście diesel. Rocznik dwudziesty trzeci. dwadzieścia osiem tysięcy przejechane, sto dziewięćdziesiąt cztery konie, dwa litry pojemności, niecałe pięć dyszek euro.
C klasy jeszcze nie było, więc mamy dwie obok siebie. Zobaczę je. Ła, tu jaki ma próg. Jakby z pięćset kuca miał. Dobra, ale felga bardzo ładna. Od razu jak jestem tej, z tej strony, zaglądam do środka. No tutaj już dwa tablety. Ładnie to wygląda. Ładne w ogóle wykończenie. Zobaczmy z tyłu. Z tyłu ciemna szyba, nic nie zobaczymy. Ciasno. Dwie końcówy wydechu oczywiście. Fake. Tak, już nowa C klasa, ładny tył. Dobra. Jeszcze raz przód. I, a, karteczka jest z tej strony. C dwieście D, rocznik dwudziesty czwarty. O, dziewiętnaście tysięcy przebiegu, prawie Nuenzja. Diesel, automat, dwieście koni, dwa litry pojemności, czterdzieści osiem tysięcy euro niecałe. Tutaj mamy już kombiaczka, czyli oznaczenie modelu będzie T. Fela, kwestia gustu, do mnie one nie przemawiają. Szara. Dobra, środek. To samo co w tamtym. Się może uda do tyłu zajrzeć. No, miejsca też troszkę jest w tej C-klasie. Już się uchylam, żeby mnie nie było widać w odbiciach. Końcówy klasyka fake, jakiś ala dyfuzorek. Ale samochód ładny. Tutaj już tanio nie będzie. No ale to w końcu gwiazda, tak? C trzysta D, rocznik dwudziesty czwarty. Półtora tysiąca przejechane tylko, toż to Nubenzja. Tak, diesel automat, dwieście sześćdziesiąt pięć koni, pojemność dwa litry, pięćdziesiąt pięć tysięcy euro prawie. Ale tu już maszynka mocniejsza. Ja jestem na tak. No kochani, słoneczko wyszło prosto w twarz, mi świeci, ale nic, jakoś to przetrwam jeszcze. W dzisiejszym odcinku zapamiętajcie sobie cyferkę sześć. Powtarzam, cyfra sześć, zapamiętajcie, zapiszcie i wysyłajcie zgłoszenia. Cóż kochani, na dzisiaj to będzie wszystko, tak jak wspominałem, wspominałem. W następnych filmach już będzie kasa do wygrania, także zapraszam do oglądania. Myślę, że zobaczymy się jeszcze w okresie świątecznym. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczyska. Cześć. No bo jeszcze raz Wam podam maila, na którego macie wysyłać zgłoszenia. Widzicie go tutaj, właściwie tutaj.
Jeszcze raz powtórzę, żadnych nazwisk, żadnych danych personalnych. W zgłoszeniu wysyłamy tylko trzy cyferki. Jaką konsolę byście chcieli wygrać, wasze imię i z jakiej miejscowości pochodzicie. I na razie to wszystko. Nic, kochani, jeszcze raz do zobaczyska.